The wall. It's our armor. It protects us from what lies beyond. But out there, you either live with the choices you make, or die trying to change them.
Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić nową grę, która się nazywa Anthem. Będę miał zamiar wprowadzać tą grę niedługo na mój kanał YouTube, między innymi także na streamy. I chciałbym powiedzieć parę słów na temat tej gry. Na razie mamy troszeczkę tylko materiałów dostępnych na stronie producenta. Linki bezpośrednio do tych materiałów źródłowych będziecie mieli w opisie pod tym nagraniem. No ale troszeczkę poczytałem, troszeczkę poprzeglądałem materiały i to, co jest dostępne, chciałbym Wam przedstawić, żebyście wiedzieli, co to jest za gra. Ogólnie jest to gra w otwartym świecie. Co prawda nie jest to hack and slash taki jak Diablo lub inne gry, które dość często są na moim kanale, ale można ją troszeczkę do tego porównać ze względu na to, że przede wszystkim mamy otwarty świat, w którym będziemy w którym będziemy mogli spełniać przeróżne misje. Oprócz tego będziemy mieli bohatera, który będzie się poruszał egzoszkieletami w tym świecie. Jest to ogólnie tematyka science fiction, którą bardzo, bardzo lubię. Co jeszcze ciekawego? Przede wszystkim mamy jakiś tam świat stworzony przez bogów. Nie jest to powiedziane, no przynajmniej na razie w tych materiałach dostępnych, które są, kim są ci bogowie. Tak naprawdę nie jest to dokończony świat, tak? Tyle wiemy o nim, w którym żyją przeróżne bestie, z którymi będziemy musieli walczyć i oprócz tego jeszcze będzie, z tego co wiemy, frakcja, która się nazywa Dominion i rasa Scars, z którymi będziemy musieli walczyć, tak? No i świat ten wygląda w ten sposób, że ludzie stworzyli pewien mur, który oddziela ich od tego świata i jest miasto, w którym będziemy prowadzić interakcje z innymi postaciami. Oczywiście, tak jak w większości gier tego typu z otwartym światem, mamy jakąś tam część fabularną, W tej części fabularnej od przeróżnych osób, które spotkamy w tej grze, będziemy dostawać misje. No i na podstawie tych misji będziemy poznawać ten świat i przy okazji, robiąc te misje, będziemy rozwijać naszą postać. Ogólnie to, co widzicie, ten robocik, ten pancerz, to jest tak zwany egzoszkielet, javelin, i będziemy mieli do dyspozycji, przynajmniej na samym początku rozwoju gry, w momencie, kiedy będzie premiera, będziemy mieli do dyspozycji 4 egzoszkielety. Pierwszy egzoszkielet to będzie Ranger, tak zwany łowca. Potem będzie Colossus, będzie to tank. Potem będzie Interceptor, to będzie postać, która będzie miała słabszy pancerz, ale będzie za to miała dużo umiejętności walki wręcz. No i potem będzie jeszcze Storm, to będzie taka najbardziej chyba zbalansowana postać, która będzie mogła dużo latać, będzie miała dużą swobodę poruszania się, tak? Ogólnie gra jest zbudowana na silniku Frostbite, co możecie zobaczyć, jest przepiękna. Miałem możliwość grania w zamkniętą alfę i powiem Wam w ten sposób, że zrobiła na mnie naprawdę bardzo dobre wrażenie. W tym momencie już zamówiłem tą grę, czekam na premierę. Tak jak powiedziałem, nie wiem czy powiedziałem, premiera tej gry będzie 22 lutego, a dla osób, które zdecydują się na wykupienie przedpremierowe tej gry, będą mogły zagrać już 24 albo 25 stycznia nazwijmy to w ten sposób, w demo tej gry, tak? Więc praktycznie to już będzie dostępne. No i z wcześniejszym dostępem od 15 bodajże lutego już będziemy mogli zacząć zabawę. Dobra, więc tak, otwarty świat, misje. Jeżeli chodzi o rozwój egzoszkieletów, bo nie chcę powiedzieć postaci, to będzie wyglądało w ten sposób, że będzie randomowy drop i będziemy mogli modyfikować ten egzoszkielet, będziemy mogli używać przeróżnych broni. Postać będzie miała do dyspozycji dwie bronie i do tego jeszcze ult. Tak jak widzicie, na dole jest ult. Nie muszę tłumaczyć, w momencie, kiedy zadajemy obrażenia, upływa jakiś tam okres czasu, to wtedy możemy zastosować ten ult, tak, na przykład na jakichś większych przeciwników, na elitarne jakieś tam postacie, które spotkamy w czasie gry. Co jeszcze ciekawego? O tym mówiłem, o tym mówiłem. Okej, dobra.
Jeżeli chodzi o sam rozwój postaci, będziemy mieli różne poziomy trudności, od normalnego poziomu trudności do hard, potem będzie jeszcze taki najwyższy, będą trzy najwyższe poziomy trudności i w momencie, kiedy będziemy mieli więcej DPS-u, będziemy mieli lepsze buildy, lepiej rozwiniętą postać, to będziemy mogli wchodzić na wyższe poziomy trudności i wyższy poziom trudności, tym lepszy loot i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście będziemy mogli robić przeróżne buildy, będziemy mogli sobie zapisywać te buildy i przed wyjściem na misję będziemy sobie wybierać na przykład jakąś konkretną postać, na przykład postać do farmy, tak? Z lekkim egzoszkieletem, szybko poruszająca się, z dużym DPS-em i wtedy będziemy przechodzić jakieś tam konkretne misje. Co jeszcze ciekawego? Oczywiście będą rajdy, będą klany, bo to już jest zapowiedziane, że będą klany, będą społeczności, więc też będzie jakieś tam współzawodnictwo między sobą i wydaje mi się, że ta gra jest naprawdę bardzo fajna, też między innymi na streamy, bo będę mógł grać ze znajomymi i z widzami. Pewnie będzie, na pewno, jeżeli się przyjmie, będzie rozwijana. Producent twierdzi, że cały czas będzie wspierał tą grę, więc pewnie będziemy dostawali nowe egzoszkielety, będziemy dostawali nowe części świata, nowe misje, nowe rajdy, bo rajdy też są zapisane, znaczy zapowiedziane. Co jeszcze? Oczywiście będą przeróżne rodzaje gearu i broni, od unikatowych po legendarne. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie i jestem bardzo zainteresowany tą grą. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Tutaj na końcu chciałem Wam pokazać też, wybrałem boss fight, walkę z bossem. Przypuszczalnie, znaczy to jest pokazana jedna z misji. Misja się zaczyna w ten sposób, że znaleźliśmy jakąś tam miejscówkę, zanurkowaliśmy, weszliśmy do jakiegoś tam labiryntu, zagłębiamy się w jakiś tam dungeon, no i po przejściu iluś tam przeciwników elitarnych na samym końcu mamy bossa, którego musimy pokonać. Oczywiście na końcu dostajemy jakiś tam lucik i jesteśmy zadowoleni. Tutaj będzie fajnie widać combo, które będą robić ludzie. Więc tu jest podpalenie, Potem będą błyskawice, widzicie? I jeszcze pewnie będzie zimno. I widzicie, wyskoczyło combo. Combo polega na tym, że w kooperacji zadajemy różne rodzaje obrażeń bronią przeróżną i wtedy możemy bardzo ładnie sobie to wszystko wykorzystać. Oprócz tego jeszcze będą ulty. Tak jak widzicie, na samym dole macie taki żółty pasek. W momencie, kiedy uzbieramy te umiejętności, to możemy odpalić sobie ulta. Właśnie teraz to jest ult? Nie, to jeszcze nie jest ult. Nie wiem, czy tutaj pokazywałem, czy w części, chyba troszeczkę w dalszej części tego nagrania będzie pokazany ult. Ogólnie pliki źródłowe macie w opisie, więc możecie zobaczyć całość tego nagrania. Okej, dobra, więc powolutku będziemy kończyć. Mam nadzieję, że spodoba się Wam ta gra, bo mam zamiar robić z niej dużo materiałów, będę ją także streamował. Wygląda na naprawdę dobry, dobry materiał. Zresztą, czego nie powiedziałem, jest to materiał robiony, gra jest robiona przez BioWare, które słynie naprawdę z bardzo, bardzo dobrych tytułów. Miejmy nadzieję, że to wypali. Potrzebne są nowe, nowe gry. Zresztą wszyscy są już spragnieni, a ta gra naprawdę wydaje mi się, że będzie bardzo, bardzo dobra. Dobra, to co? Piękne dzięki, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia na streamach lub w nowym nagraniu z Anthem albo z innej gry. To co? Pa, pa i hej.